Myślę, że dzisiejsza młodzież za dużo spędza czasu na smartfonach.
Kto na to pozwala?
No niestety na to pozwalają rodzice, którzy nie instalują u dzieci w telefonach limitu, czyli ograniczenia takiego na przykład jak moja córka w tej chwili idzie do siódmej klasy i zastanawiamy się z mężem, czy jej nie wydłużyć limitu z piętnastu minut dziennie na więcej, dlatego że wiemy, że dużo dzieci ma albo nie ma kompletnie limitu, albo mają na przykład godzinę dziennie, a ona ma tylko piętnaście minut, co jest bardzo mało w porównaniu z innymi rówieśnikami. Natomiast no, tak jak mówię, no to są decyzje rodziców. Na pewno jest dużo łatwiej dać dzieciom smartfona, niż zorganizować jakieś inne atrakcje. Co ciekawe, zaobserwowano wśród bardzo małych już dzieci, które jeszcze na przykład nie mówią, a rodzice dają im smart, smartfony czy tablety, że te dzieci potrafią podejść do drzwi balkonowych i próbować przesuwać ekran, bo już tak są nauczone. Uważam, że smartfony powinny być zakazane w szkołach. Takie jest moje zdanie. No już na pewno w szkołach jeden osiem. Niektóre szkoły już to wprowadzają i uważam, że powinno być to ogólnie wprowadzony zakaz przez ministerstwo. Młodzież z moich czasów skakała w klasy i w gumę, a w tej chwili dzieci nie skaczą ani w gumę, ani nie grają w klasy, więc tym się różnią po prostu jakby formą spędzania wolnego czasu. Smartfony dają intensywniejsze i ciekawsze doznania niż te atrakcje, które kiedyś były proponowane dzieciom. Na pewno jest to bardziej kolorowy świat, który wciąga i uzależnia. Skakanie w gumę w tym momencie, czy też granie w klasy byłoby dla dzieci po prostu nudne. No niestety nie wpływa to dobrze ani na dzieci, ani na dorosłych, więc zdecydowanie wolałabym się urodzić w siedemdziesiątym ósmym roku, w którym się urodziłam. Wtedy ludzie mieli mniej, ale ludzie byli szczęśliwsi.